Dzień dobry, witam wszystkich Państwa, którzy chcieli dzisiejsze popołudnie poświęcić dla odpoczynku na świeżym powietrzu i przy okazji popularyzować świadome dawstwo narządów. Impreza nasza odbywa się w ramach drugich Iwonickich Dni Transplantacyjnych pod hasłem Przeszczep to nowe życie. I lubicie razem ze sobą przebywać.
Kilka takich swobodnych, rozluźniających ruchów prawą, lewą stopą, nogą w zasadzie.
No może rzeczywiście musimy, ale wydaje mi się, że...
Uwaga! Start!
To nic z tego nie będzie.
Super! Rewelacja! Brawo, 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 Tomek! Super! Uwaga, uwaga, uwaga!
Jeszcze są gorsi. Ojej. 4, 5 się melduje.
Brawo, brawo.
O Jezu, 4, 5.
Gratulacje.
Dzięki.
Proszę powiedzieć, jak wrażenia z trasy.
Ojej, wyśmienite, bardzo, tylko zmęczona jestem. Może siostra udzieli wywiadu bardziej.
Jak długo pani się zajmuje tą dyscypliną?
Proszę pana, jestem dzisiaj pierwszy raz.
Nie wierzę, i taki dobry wynik.
O, tak. Ja chciałam powiedzieć, że popieram tą ideę z tego względu, że męża miałam chorego na nerki, był dializowany i w ramach tego właśnie chciałam przystąpić dzisiaj do tej akcji.
Dlaczego warto uprawiać tą dyscyplinę?
Poprawia siłę, wydolność organizmu, wytrzymałość. Można uprawiać cały rok i pobudza przy prawidłowej technice 90% mięśni, także jest bardzo wskazana w każdym wieku. Polecam.
Gratuluję. Zwycięstwa.
Wielkie brawa dla...
Gratuluję serdecznie. Dziękuję bardzo. Ale taki marsz na pewno w przyszłym roku zorganizujemy. A dla Pani taką dłuższą trasę mi się wydaje.
Familiada, familiada, machamy.